W co gra Donald Trump, że powoduje tak duże spadki na amerykańskiej giełdzie i dlaczego finalnie może mieć to pozytywny finał, tak naprawdę już w najbliższych tygodniach? Na to pytanie postaram się Wam odpowiedzieć już w najbliższym materiale, w najbliższą niedzielę na kanale mister Smokey Tube. Poruszę tam oczywiście również inne tematy, jak na przykład kwestię potencjalnego alt seasonu, który na pierwszy rzut oka nie zgadza się z ówczesną cyklicznością, natomiast na samych wykresach jest naprawdę bardzo, bardzo dużo podobieństw. A także wracając do tematu Donalda Trumpa, no to nieco poszerzę ten wątek i weźmiemy tutaj pod uwagę fakt, że przecież Donald Trump jest uznawany za biznesmena, no i za prezydenta, podczas którego pierwszej kadencji rynki inwestycyjne miały się bardzo dobrze. Także jeżeli jesteś ciekaw, dlaczego te pozornie negatywne działania mogą mieć bardzo pozytywny finał, zapraszam na mój kanał mister Smokey Tube. Pozdro!